Witam na nowym filmiku. Dzisiaj pięćdziesiąt groszy z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku ze znakiem mennicy. Monetę bito w Warszawie w Alupolonie na krążku średnicy dwadzieścia trzy milimetry, masie jeden i sześć dziesiątych grama z rantem ząbkowanym. Druga strona monetki. W centralnym punkcie godło orła bez korony. Pod łapą orła z prawej strony znak mennicy w Warszawie. Polska Rzeczpospolita Ludowa, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty ósmy rok. Nakład pięćdziesiąt milionów dwadzieścia tysięcy sztuk. Cena. W stanie menniczym można kupić już za osiem złotych. To by było na tyle. Dzięki, hej.